Mamy Isaaca jako anioła. No to będzie latane. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. Dzisiaj także Isaac, ponieważ wyszedł do niego update i nie mogłem sobie odpuścić nagrania tego. Tak więc wejdźmy od razu do gry. I z tego co wiem, są dwie nowe piosenki. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej filmów z F N F-a. Oczywiście komentarz, przypinam serduszka, no i suba, jeżeli nie subujecie, bo na stoka robię specjalny streamek na żywo ze Szczecina. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Z Merezią będziemy chodzili. I teraz tak, na, na Eternal oczywiście pójdziemy. The Funkin' of Isaac. I mamy też End, zobaczcie. Tutaj z tego co wiem, Isaac się odpala, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale na początek pójdźmy w piosenkę, która już była i nową piosenkę. Zobaczymy, jak to wygląda. To już znamy oczywiście. Spadł mu mikrofon, a raczej boyfriend mu podał ten mikrofon. I lecimy. Postaramy się zrobić full combo. Jak się nie uda, to trudno.
Three, two, one, go!
Tak. To kojarzycie? Podwójnych strzałek nie lubię, to tak jak zawsze. A tutaj było coś takiego, to ja nie wiem, czy full combo wejdzie. Bo to łatwo mnie myli. Dobra, mamy to. No jestem pod wrażeniem samego siebie. Oczywiście piwnica Izaczka <laughs> ponownie tutaj wkracza na kanał Mereza. Naprawdę ładnie to wygląda i powiem wam szczerze, jestem ciekaw, jak wygląda ta druga i trzecia piosenka. Nawet Ryfek się zainteresował F N F-em, jak mu powiedziałem właśnie, że Isaac jest w F N F-ie. Zresztą widzieliście komentarz jego. Cyk, cyk, cyk. Pięknie, prawie dziewięćdziesiąt procent accuracy, nowy rekord. Dobra, lecimy z drugą piosenką, uwaga. U, tutaj od razu się zaczyna ciekawie. Podwójne strzałki, błagam mnie.
W sumie to na pewno pobijemy rekord, bo mamy teraz dwie piosenki, więc wiecie, już teraz będzie więcej punktów. Już na pierwszej pobiłem mój rekord. Ładne full combo było. Jaki wkurzony. Wow! <laughs> Co to było? Widzę, że Isaac się tutaj nam rozkręca. Update'cik i od razu tutaj szalony się zrobił. Dobra, dzisiaj forma jest, widzowie, do grania. Jak mówię mniej, to naprawdę lepiej mi idzie, jak widzicie. Mamy cię, Isaac. Co jest? On się przemienia? Wow! Judas? To chyba był Judas. Nie wiem, czy się tak mówi Judas. <laughs> Nie znam się dokładnie. No i mamy po full combo. Jak się odpalił w ogóle. Wiecie, gierka mi się przycięła, jak się odpalił. Widzę, że zmienia się tutaj... Chyba Ewka też jest. Nie czekajcie, jak się ta blondynka nazywała? To była Ewa? Czy ja teraz głupoty gadam? Dajcie znać w komentarzu. Ej, to było fajne, że on się zmieniał w różne postacie. Super, zobaczmy, jak wygląda ta trzecia piosenka w drugim tygodniu. Dobra, jesteście gotowi? Mamy trzecią piosenkę w Isaacu. W F N F-ie. Jak boyfriend na niego patrzy w ogóle, co to za wzrok był? <laughs> Jak jakiś psychopata normalnie. Czy on teraz... Ja chyba mam wrażenie... Tak, to już mi coś mówi. Jako urywka oglądałem, no właśnie. Mamy Isaaca jako anioła. No to będzie latane. Dobra, zobaczmy. Wow! <laughs> Co to było? Nie byłem gotowy na takie coś.
Um, dlaczego nie widzę mojego paska H P ani punktów? Halo? Tak patrzę po prawej na dole, że jest Curse of the Unknown. Czy to oznacza, że to jest jakiś debuff, który... Coś kojarzę, bo urywka oglądałem, tylko teraz nie wiem dokładnie. Czy to był ym, jakby, jakby taki efekt, który sprawiał, że nie widzieliśmy żadnych itemów na mapie, ani rzeczy? I była taka po prostu zaciemniona? Dajcie znać, jak ktoś gra w Isaaca. Ja cię... On się odpalił. Ej, dobra, to musimy uważać, bo nawet nie wiem, ile mam życia. Ale świetnie ktoś to wymyślił, że dodał tą klątwę z Isaaca, naprawdę. Mam nadzieję, że dobrze mówię. Dajcie znać, czy dobrze powiedziałem, że to tak się dzieje przy tej klątwie. Ej, mega to wygląda. Tylko nie mogę się skupić na tym, to tak szybko leci. Jeszcze po środku, wiecie, mamy strzałki, a Isaac w ogóle nie, nie klika ich. Tylko jest takim bogiem tutaj. Aniołkiem, który sobie lata i nam każe coś klikać. No nieźle, powiem wam szczerze, nawet nie wiem, ile mam misów. No i się chyba nie dowiem. Też nie dowiemy się, jaki score zrobiliśmy, ponieważ ten score jest z jakiegoś innego moda, ale powiem tak, naprawdę nie spodziewałem się aż takiego grubego wjazdu od Isaaca, także <laughs> wow, super ten mod wygląda. Mam nadzieję, że będzie jeszcze bardziej rozwinięty. Tymczasem ja lecę robić swojego moda, no i co? Dzięki za obejrzenie, za wysłuchanie, do usłyszonka i cześć!